Na antenie Radia Maryja jest z nami pan doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej Archidiecezji Częstochowskiej, katecheta. Witam serdecznie, panie doktorze, szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam ojca, pozdrawiam radio i radiosłuchaczy. Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie.
Dziękujemy, panie doktorze. Przed nami druga tura wyborów, bardzo intensywny czas trwania kampanii wyborczej. Przed pierwszą turą wyborów Konferencja Episkopatu Polski do Spraw Społecznych apelowała o udział w wyborach prezydenckich. Przypomniała także vademecum dla katolików. Jak należy głosować, aby rzeczywiście być w zgodności z nauczaniem Kościoła.
Bardzo dobra lektura przede wszystkim i też dobra decyzja ze strony Konferencji Episkopatu Polski. Natomiast w tej perspektywie dzisiejszej mamy jasne i czytelne rozstrzygnięcie, co powinien zrobić człowiek wierzący, katolik, a mianowicie przez pryzmat tego dokumentu, do którego odsyła nas Episkopat Polski, musimy popatrzeć na bieżącą turę wyborów, ponieważ byliśmy świadkami cudów, cudów tego typu, że nawet kandydat, powiedzmy tutaj z Platformy Obywatelskiej, prawda, czy cytował Księgę Przysłów, pięknie wypowiadał się o Kościele, natomiast zaraz po wyborach, kiedy dostał te ileś procent więcej od pana Nawrockiego, maski opadły, fundusz kościelny i wiele innych rzeczy wróciły.
Między innymi aborcja, rozdział Kościoła od państwa, prawda?
Tak, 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 tak. To jest i to według tego pana y, będzie naprawdę przyczynek do rozwoju ojczyzny, kiedy będziemy zabijać własne dzieci, y, kiedy będziemy fikcyjnie wrzucać te y, spoty, powiedzmy, z głowy medialne w przestrzeń mediów, żeby mówić o tym, że ciągle jesteśmy zagrożeni tym kościołem i ciągle trzeba dbać o to, żeby się rozdzielać, bo Kościół ma wpływ. No gdyby miał taki wpływ potężny i wielki, jak twierdzi pan Trzaskowski, no to kandydat ten najbardziej, że tak powiem, odpowiadający rysom z tego kompendium społecznej nauki Kościoła wygrałby w pierwszej turze w cuglach, więc widzimy, że tutaj są pewne nieprawidłowości. Dla naszego dziennika w artykule, w wywiadzie dla pana Rafała Stefaniuka powiedziałem bardzo wyraźnie, nakładamy na całość, na całość, bo tutaj nie ma jakichś cudów, my też nie możemy owijać w bawełnę, że będziemy teraz modlić się o mądry wybór. No logika, wybór jest w tym momencie jeden, no nie mamy innych wyborów, oczywiście jest inny, możemy nie pójść na wybory, ale nie idąc również oddaję głos. Polityka nie jest, tak jak powiedziałem w artykule, to nie jest sfera pobożnych życzeń. Tam ścierają się i idee, i ideologie. I teraz trzeba sobie powiedzieć, kto będzie zwycięzcą. Zwycięzcą nie będzie, powiedzmy sobie, ktoś tylko i wyłącznie jako osoba prezydenta, ale zwycięzcą będzie wizja Polski. I to jest to pytanie, jakiej wizji Polski chcemy, czyli tej przyszłości. Nie możemy mierzyć tylko kandydaturą na lat pięć, ale musimy patrzeć w przestrzeń bardzo daleko. Czy chcemy Polski tęczowej, czy chcemy uchodźców, którzy nas przyjdą i zasypią, czy chcemy Zielonego Ładu, Czy chcemy jakichkolwiek parad równości? Przypomnę tylko, że marzeniem pana Trzaskowskiego było to, że chciałby pobłogosławić taki homozwiązek, prawda, ale uniemożliwia mu to, co Konstytucja Rzeczypospolitej. A kiedy zostanie prezydentem Rzeczypospolitej, no to łatwiej będzie pewne rzeczy, że tak powiem, no przepuścić, dopuścić, tak, zawetować, odrzucić. I wtedy mamy pełnię władzy. A przecież sam kiedyś mówił o tym, że prezydent i premier, yy, czy też rządzący państwem nie powinni być z tej samej opcji politycznej. Wtedy, kiedy rządził PiS, nie można było, teraz zmienia zdanie. A my wiemy jedno, że stałe wartości, stały światopogląd to jest nadzieja dla Polski. I tutaj jako katolicy musimy też zabezpieczyć prawa nie tylko nasze, ale osób wierzących. Przypomnę tylko, że jedną z decyzji pana prezydenta Warszawy to była również decyzja o usunięciu krzyży.
Do tego oczywiście walka z lekcjami religii w polskiej szkole. No warto przypomnieć, że pan Trzaskowski jest wiceprezesem Platformy Obywatelskiej, jest prawą ręką Donalda Tuska, a zatem również i on bierze odpowiedzialność za te działania wymierzone chociażby w lekcje religii w polskiej szkole.
Oczywiście, ale w mediach tych, powiedzmy sobie, prorządowych jest taka narracja, która mówi o tym, że tak w zasadzie to jest taki wybawca, zbawca, ale który skądś nam spadł i, i pomija się ten aspekt, że ten człowiek jest po prostu no, realnie związany z Platformą Obywatelską. To nie jest szeregowy pionek, to nie jest człowiek pokroju pana Nawrockiego, który został, że tak powiem, no, zgłoszony do tego, żeby zostać prezydentem, nie będąc osobą partyjną, tak? Mamy do czynienia z czynnym politykiem Platformy, człowiekiem, który został wychowany jako stypendysta Sorosza. Nie tak dawno właśnie Alex Soros, syn, prawda, człowieka, który jest wyganiany z wielu krajów za to, że doprowadzał do destrukcji, zapaści w krajach, do tego, że forsował nie tyle społeczeństwo otwarte, co lewacką ideologię po to, żeby niszczyć kulturę, tradycję chrześcijańską. To tak niedawno właśnie przyjechał przed pierwszą turą wyborów, żeby być może znów dopilnować pana prezydenta, podpowiedzieć pewne rzeczy, pokazać, jak to jest, jaki to jest wielki. I w mediach właśnie lansuje się ten obraz człowieka, który zna języki. Ja bym chciał, żeby prezydent nawet nie znał języków, żeby on dobrze mówił po polsku, dobrze myślał po polsku i działał po polsku. I to jest klucz do, do rozumienia. Dlatego patrzmy przez pryzmat całego jego działania, nie tylko na emocjach, bo przekaz medialny jest przekazem emocjonalnym. My mamy patrzeć racjonalnie i trzeba powiedzieć jasno, kto zagwarantuje nam dzietność w dobie tego srebrnego tsunami, czyli starzenia się społeczeństwa, tak? Chcą zabijać własne dzieci, Polaków. Dwa, prawa dotyczące aborcji, czyli chce działać antykonstytucyjnie. Również to ugrupowanie jego, które znów wyciera sobie tą twarz lewicą, mówiąc, że to tylko od lewicy zależą lekcje religii. Nieprawda. Jesteście w koalicji, podejmujecie te same decyzje. No i przede wszystkim z pewnością, bo jest taki proukraiński Nie widziałby problemu w tym, żeby polskich żołnierzy, polskich poborowych wcielonych do wojska również wysłać na wojnę na Ukrainę.
Panie doktorze, druga tura wyborów przed nami, apel do ludzi, którzy mówią, że są wierzący, no ale z ich wiarą czasami bywa tak, że swoją wiarę zostawiają na progu kościoła, gdzie uczestniczą w nabożeństwach i we mszy świętej, a czasami poza drzwiami, poza kruchtą kościoła ich życie chociażby dotyczące spraw związanych z ojczyzną wygląda zupełnie inaczej, potrafią głosować wbrew temu, co głosi nauka Kościoła. Więc myślę, że gorący apel o taką świadomość i zrozumienie ważności tej chwili i ważności tych wyborów.
No, szanowni Państwo, nie tylko drodzy radiosłuchacze, naprawdę miejmy świadomość, że my nie znajdujemy się w tym momencie na zakręcie, kto będzie rządził Polską, ale jaka będzie tradycja, kultura i jaka będzie Polska przyszłości. Dlatego swoje jakieś przekonania, swoje ambicje, swoje wyobrażenie o polityce zostawmy i nie dajmy się zwieść jakiejś narracji medialnej. My pierwszorzędnie musimy odrzucić w Kościele jeden błąd. Tak jak ojciec powiedział, że zostawiamy swoje sumienie przed Kościołem, wchodzimy, jesteśmy pobożni, modlimy się, wychodzimy, głosujemy inaczej. Pamiętajmy o tym, że nauka Kościoła jest niezmienna. Skonfrontujmy nasze poglądy z nauczaniem Kościoła. Kościół istnieje dłużej niż państwo nasze, to jest raz. Ma naukę, która tak naprawdę, dzięki której ten świat się nie rozlatuje i dlatego jest tym narzędziem, które jest znakiem sprzeciwu i dlatego trzeba zadać sobie pytanie kluczowe. Czy jestem w stanie osąd mojego sumienia poddać nauczaniu społecznemu Kościoła? Bo to papieże mieli rację i mają rację odnośnie tego, jak człowiek ma głosować. Przypomnijmy, że taka sytuacja miała już kiedyś miejsce, może drastyczne porównanie, ale w Niemczech, no przecież oni wszyscy w trzeciej Rzeszy wypełniali prawo, które obowiązywało. Kierujmy się jednym sumieniem, nie dajmy sobie wydrzeć Polski. My mamy lat tyle, ile mamy, ale przed za nami są młode dzieci, które będą uczone seksualizacji, które będzie się kształcić w tym celu, żeby sobie mogły wybierać płeć, w tym celu, żeby może nie za bardzo gdzieś postudiować, żeby nie był to mądry, rozsądny człowiek, żeby on myślał proeuropejsko, a nie propolsko. A ja jestem Polakiem i mam polskie obowiązki. Dlatego, moi drodzy, wielki apel, jakiekolwiek ambicje odłóżmy na bok i naprawdę pójdźmy do tych wyborów, oddajmy głos, żeby w Polsce mówiono po polsku, myślano, myślano po polsku, żeby Kościół cieszył się wolnością i ci ludzie, którzy nie wierzą w Pana Boga, żeby byli zapewnieni też o tym, że my chcemy ich nawrócić, my za nich się modlimy, ale żeby oni usłyszeli i zobaczyli, co Kościół rzeczywiście im oferuje, a nie media, które destrukcyjnie rozkładają Kościół i Ohydzają ten przekaz medialny. Idziemy na wybory. Nieważne, czy głosowałeś na Brauna, Konfederację, na Jakubiaka, czy na kogokolwiek. Dziś Polska czeka na twój ruch. To jest bardzo istotne i ważne. Naprawdę zostaw na boku jakiekolwiek uprzedzenia, co by było gdyby, bo tego nigdy nie będziemy wiedzieć, i idź, wrzuć właściwy głos do urny. Popatrz przez pryzmat nauczania Kościoła. Jeszcze nikogo Kościół nie zwiódł, nikogo nie zawiódł, ale zawsze prowadził ludzi do zbawienia.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie doktorze, i serdecznie pozdrawiam. Bóg zapłać, z Panem Bogiem.
Zapłać z Panem Bogiem, szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy pięknie. Drodzy Państwo, rozmawialiśmy w aktualnościach dnia z panem doktorem Arturem Dąbrowskim, prezesem Akcji Katolickiej Archidiecezji Częstochowskiej, katechetą.